Co? To ten loncin z kanału Paczak?
No?
No nie gadaj. Z kanału Paczak?
No serio?
To, to, to ty jesteś ten, co miałeś obojczyk złamany? A nogę mi spaliło. Hamur, tak to jest, no nie, no. Co to, od czego tam?
Co to rozjebało? Kurwa.
O kurde.
Ty coś się...
Coś się podziało, pro... proszę państwa, proszę.
Ha, ur, urypało!
O nie, o nie,
Ha, ha.
Ej, co się stało?
o nie, o
Co się stało?
O nie!
nie, o nie,
O nie! O nie! O nie! O nie!
co to, co to? O, proszę zobaczyć.
O, o.
No, ale buty nowe bez olejku ładnie.
Upalanie Loncina.
No i od razu, no.
Nie weź, nie weź, nie weź.
Chuja i opór. Ja? Nie wbijaj w góry, słabo będzie. No, no. Czekaj. Daj, na oponę daj prędzej. Chuja mi wypadło. Biegi zblokowałem. No. Daj, daj to parę, daj. Daj ci przypalę. No daj przypalę, zobaczę. Kurwa, dwójki. Daj. Proszę państwa, skrzynia się zblokowała i dwójki nie ma, no. Że tak powiem po cichu, operator jest do dupy. Bo jak ja bym palił gumę, no nie da mi, no wiesz, no nie mój loncin już.
Do czego? A, faktycznie.
Ale operator jest do dupy.
I czego żeś sprzedał? I co teraz będzie?
Operator jest do dupy. No gdzie on jedzie? No miał palić gumę.
To jeszcze nie
Jeszcze czwórkę wbił, loncin ledwo kręci gumą.
Ej, to...
No ponad stówkę gdzieś, no koło tego coś. Masz tę dwójkę?
Już jest, no.
No to pal, ale nie, nie wbijaj ten.
Kury.
Nie wbijaj czwóry albo na...
Na trójkę!
Może nawet nie wbijaj, nie wbijaj trój, na dwójkę pol.
Kurde! No nie upali fajnie tej gumy, no.
Nie upali.
I już myślałem, że spinka poszła.
Nie upali fajnie. O, spinka, ale tylko dwieście pięćdziesiąt idzie.
Ja myślałem, że bieg i ten.
No, przód.
Na live się to nagrywa?
Przód mu, przód mu!
To się nagrywa, bo ja nie wiem.
No kliknij. No nagrywa się.
O nie.
Jest, jest. Kurde, żem się ubrudził.
No nie L T Z, to tam masz matę.
No dobra.
Jeszcze będziesz
No.
No, jeszcze się przypali.
Musisz to siedzenie dociskać, żeby łańcuch był napięty
E, gumy
No.
na trójce i...
jeszcze jest.
Daj od razu trójkę, albo dobra, nowej dwójki.
Na trójkę potem zmienimy.
Zmienia, no. Nie będzie. Jest dobrze.
No, wodą dostałem elegancko.
Co to, od czego tam?
Co to rozjebało?
O kurde.
Kurwa.
Ty coś się...
Coś się podziało. Pro, proszę państwa, proszę.
Kawałek silnika dostałem.
O nie, o nie,
Zębatę wyrwało.
Ej, co się stało?
o nie, o
Co się stało?
O nie!
nie, o nie.
O nie! O nie! O nie! O nie!
Co to, co to? O, proszę zobaczyć.
O, o.
Oj, oj.
O nie!
Nic, nic. Ja jak mi tak wyrwało, to wróciłem felgę na drugą stronę, hamulca nie było, ale koło działało, się kręciło.
Wszyscy! Czego? No czemu zlecić?
Ja wiem.
No nie, no co to się podziało? Dobra, do żyki go od razu.
No. Wszyscy zdziwieni.
Był dobry. Nie no, musicie, musicie teraz dać pieniążki na to.
Nie, bo auto jedzie, auto jedzie. Co się stanęło?
Daj, bo się wytrę.
Musicie donatować.
Trzeba donate'a dać na, na, na rawkę.
No mam oponę.
Nie, ja to jestem fachowca. Odwrócimy felgę, tarczę wywalimy na złom i zakręcimy zębatej.
Auto jedzie, auto, auto. No niech stanie jeszcze tym autem na tym moście.
Dobra, wytrę, bo się patrzy. Kur... Kurde, wiedziałem, że tak będzie.
Ja też
No.
Musiało tak być.
Musiało tak być.
Kto by się tego spodziewał?
Kto by się tego spodziewał?
To było wiadomo.
No nie no.
Widzowie się nazbierali.
Nie polecam wam kupować Loncina.
No właśnie, wypowiedz się na temat Loncina.
Potrzymaj tylko.
A właśnie, widzowie może mi podpowiedzą, co lepiej kupić, dwieście pięćdziesiąt Loncina, czy kurde jakiegoś używkę kurde tego, Defendera.
Widzowie czekają na Loncina!
No i łańcuch spadł, widzimy się po cięciu. Nie no, kurde, nie da się tym nie.